Dobry wieczór, kochani, witajcie. Dzisiaj przed nami kolejny Koralowy Czwartek. Właśnie teraz będziemy sobie rozmawiać na temat kolejnego kroku naszej strategii 4 kroków do zdrowia. Generalnie jest to taka ścieżka, która pomaga nam przywrócić ustawienia fabryczne w naszym organizmie i wrócić za pomocą naturalnych metod do zdrowia. Mówiliśmy sobie nawadnianie jako pierwszy krok, następnie rozmawialiśmy na temat enzymów trawiennych, jaką one rolę odgrywają w naszym organizmie ważną i rozmawialiśmy na temat również wątroby. Teraz przyszła pora na to, aby, że tak powiem, pochylić się przy tym kolejnym kroku, który jest istotnie bardzo ważny. Wszystkie są ważne, natomiast tutaj działamy w dosyć dużym takim obrębie naszego układu pokarmowego. Więc tak naprawdę, jak wiemy, odporność budujemy w jelitach, czy odporność fizyczną, czy odporność psychiczną, więc myślę, że to jest bardzo istotny temat. Na początek może chciałabym przytoczyć takie podstawowe wiadomości dotyczące środowiska w naszym układzie pokarmowym, bo wiemy, że środowisko w układzie pokarmowym możemy mieć kwaśne, czyli mówiąc tak potocznie, jesteśmy zakwaszeni, albo środowisko możemy utrzymywać takie alkaliczne, czyli takie, które jest bezpieczne dla nas, naszego ciała, naszego zdrowia, naszego umysłu również, dlatego że tutaj mamy cały czas na myśli holistyczne podejście. Generalnie pH krwi, jakie jest w naszym organizmie, to jest 7,4. Dobrze by było, żebyśmy przyjmowali takie preparaty, jeżeli chodzi o płyny czy pokarmy, które to pH będzie miało również zbliżone 7. To jest ważne, bo środowisko zasadowe jest to taki jeden z parametrów w naszym organizmie. Im jest stabilniejszy, tym stabilniejsze jest właśnie nasze zdrowie i nasze samopoczucie. Więc to jest bardzo ważne. I teraz tak, jeżeli chcemy utrzymać środowisko zasadowe w naszym organizmie, to musimy przyjmować preparaty, produkty, płyny, które właśnie to pH mają odpowiednie. Czyli na przykład są to kiszonki, różnego rodzaju wszystkie takie produkty, które są kwaśne, gorzkie, cierpkie, wszystko, co jest takie, że tak powiem, bardzo wykrzywiające naszą buzię, sprawia, że mamy to środowisko zasadowe w naszym organizmie. Oczywiście powinniśmy pić wodę o prawidłowych parametrach, czyli żywą wodę.
która właśnie też ma te prawidłowe pH. To jest bardzo ważne, bo jak w 70% składamy się z wody, no to fajnie by było, żeby ta nasza komóreczka była prawidłowo nawodniona. Dodatkowo jeszcze co chciałam powiedzieć. Jeżeli chodzi o coś kwaśne, czyli troszeczkę nam zagrażające, jesteśmy zakwaszeni, zatoksycznieni, jesteśmy właśnie tacy, że tak powiem, bardzo, no, to środowisko w naszym organizmie doprowadza do tego, że jesteśmy tacy narażeni bardzo często na różnego rodzaju choroby, bądź na jakieś właśnie takie sytuacje w naszym organizmie, gdzie bardzo ciężko jest sobie mu poradzić z tym, aby nawet walczyć z jakimiś wirusami. Co bym mogła powiedzieć odnośnie tego środowiska kwaśnego? Na pewno świat i jeżeli się raczymy tym, co podsyła nam reklama, no to prowadzi do tego, abyśmy się zakwaszali. Wszystko, co jest słodkie, wysoko przetworzone, genetycznie zmodyfikowane, węglowodany, cukier, kawa, słodycze, alkohol, papierosy, nikotyna. Wszystko doprowadza do tego, że mamy środowisko w naszym organizmie zakwaszone, czyli czujemy się po prostu źle. Z tego się biorą różnego rodzaju choroby, nasze złe samopoczucie, problemy psychiczne, problemy fizyczne z naszym ciałem, więc to jest bardzo ważne. To był taki krótki wstęp, którym chciałam właśnie zapoczątkować ten nasz temat dotyczący oczyszczania organizmu. Mianowicie pasożyty, wszystkie takie podjadacze, jeżeli my podkarmiamy nasze towarzystwo, no to automatycznie, że tak powiem, doprowadzamy do jakiegoś uszczerbku na naszym zdrowiu. Jeżeli chodzi o pasożyty, o wirusy, bakterie, grzyby, wirusy, pasożyty, tak samo, wiem, że powtórzyłam, ale chodzi mi tutaj o to, że możemy nabyć je po prostu z wielu źródeł, wielu przyczyn, nawet sobie z tego nie zdajemy sprawy. Możemy je nabyć z wody, z pokarmu, środowiska zewnętrznego. Tak naprawdę nasza skóra jest powłoka, która wchłania. My po prostu i w ogóle przez skórę jesteśmy wchłonąć bardzo dużo. Nie zdajemy sobie nawet sprawy z tego, jak my jesteśmy narażeni na działanie, właśnie na przyjmowanie tych pasożytów z zewnątrz. Zważając na to, że jemy też w barach szybkiej obsługi, nigdy nie wiemy, co jest w obróbce termicznej prawidłowo poddane i w jaki sposób, nie wiemy nawet nieraz z jakich źródeł pijemy wodę.
Więc ważne, abyśmy zwracali po prostu na to uwagę, przykuli po prostu większą uwagę do tego, co robimy i jakie tam właśnie przyjmujemy te praktyki. Co bym mogła powiedzieć? Jeżeli chodzi o oczyszczanie układu pokarmowego jako kolejny krok, już po tym jak przejdziemy sobie te dwa poprzednie, o których żeśmy rozmawiali, to jest taki właśnie etap, który trwa 14 dni. Jest to opracowana taka teoria i wdrożona w życie przez takiego specjalistę Alberta Zara, który, że tak powiem, opracował taki system działania na 14 dni, dzięki któremu będziemy mogli pozbyć się właśnie tych lokatorów z naszego organizmu. Ale wcześniej, co bym chciała powiedzieć, my, jeżeli mamy problem ze zdrowiem, mamy problemy typu trądzik, migreny, bóle głowy, nadwaga, otyłość, bolesne miesiączki, problemy z naszym układem pokarmowym, z naszym układem ruchu, generalnie jest to wskazówka do tego, abyśmy się odrobaczyli i świadczy to o tym, że jesteśmy bardzo zakwaszeni. I jeżeli my prowadzimy niehigieniczny tryb życia i mamy taki problem właśnie z naszym zdrowiem, to powinniśmy troszeczkę zacząć to środowisko z tego kwaśnego, które nas, że tak powiem, wyniszcza z naszej energii, zmieniać i wyprowadzać w to środowisko zasadowe. I tak naprawdę za pomocą specjalnej konstrukcji ziół, synergicznie działających produktów, które są w naszej firmie, jesteśmy w stanie odkwasić już wstępnie nasz organizm. Jesteśmy w stanie spowodować środowisko zasadowe w naszym organizmie, przestajemy podkarmiać pasożyty, wręcz przeciwnie, przeszkadzamy w im funkcjonowaniu, robimy taki trochę problem dla nich w naszym organizmie i one już po prostu nie mogą sobie poradzić. I w ten sposób je osłabiamy. I jeżeli my osłabimy te pasożyty, to później możemy właśnie przejść na ten okres tych 14 dni. I wtedy będziemy stosować właśnie też specjalne zioła i takie preparaty, które właśnie pomogą nam wyprowadzić, że tak powiem, to osłabione towarzystwo z naszego organizmu. Mówię osłabione towarzystwo z naszego organizmu. Jest to bardzo ważne, dlatego że my nie możemy zabijać i unicestwić pasożytów w naszym organizmie. Z tego względu, że same pasożyty są w sobie bardzo trujące. Odchody pasożytów, gdy je podkarmiamy węglowodanami, są równie trujące, może nawet jeszcze bardziej niż same pasożyty, ale trupy pasożytów i to, jeżeli my te pasożyty w naszym organizmie, że tak powiem, unicestwimy, to ma naprawdę bardzo negatywne skutki dla naszego zdrowia i niesamowite powikłania. Dlatego tutaj Albert Zer opracował taką fajną strategię tych 14 dni, gdzie już te osłabione pasożyty jesteśmy za pomocą koaliny wyprowadzić z naszego organizmu. Jest to taka koncepcja 14 dni opracowana przez niego na własnej skórze, na własnej rodzinie. On przeprowadził szereg badań związanych właśnie w ogóle z tymi działaniami, więc jest to bardzo ważne. Tutaj te 14 dni podzielone jest na takie trzy odcinki. Pierwszy odcinek jest taki przygotowawczy. Zażywamy oczywiście tam różnego rodzaju suplementy, które jeszcze, że tak powiem, mocniej wpłyną na te pasożyty, aby je, że tak powiem, osłabić. Później stosujemy tą koalinę. Są takiego specjalnego rodzaju koktajle, które pęcznieją w naszych jelitach i oklejają one nasze jelita tak bardzo mocno, wchodzą w każde ich zakarmarki po to, aby jak najwięcej wchłonąć. Dlatego, że właśnie ta koalina, ona ma właściwości absorbujące, czyli ona generalnie wchłania, pochłania, skleja, dociera do takich najdalszych zakamarków naszego układu pokarmowego, żeby mogła ze sobą później zabrać i wydalić do toalety. My podczas wydalania właśnie ta koalina właśnie zabiera ze sobą wszystkie niestrawione resztki, leki, hormony, pasożyty osłabione, trupy pasożytów, takie wszystkie te odchody pasożytów, generalnie wszystko to, z czym nie dowiózł nasz układ pokarmowy, nie dowiózł nasz układ pokarmowy ze względu na to, że był on zanieczyszczony. Na samym końcu, jak już przejdziemy ten etap właśnie, ten etap oczyszczenia naszego organizmu, u niektórych osób spadła masa ciała, inne osoby napatrzyły się, co z nich wyszło w wielu przypadkach, jak pozbywały się na przykład pasożytów, a ich organizm był bardzo obciążony, to mamy taką wstępny okres regeneracji, takie już odżywienie komórkowe i to jest bardzo ważne, bo teraz weszły w modę głodówki albo weszły w modę organizmu. Tylko pamiętajmy o tym, że jeżeli my podejmiemy się oczyszczenia organizmu na przykład z pasożytów, takich substancji, które nas otwierają, również to wszystko, co gdzieś nas w jakiś sposób odżywiło. Dlatego jak już oczyścimy sobie ściany tych jelit, poprawimy sobie wchłanialność, bo jak mamy jelito i ono jest oklejone iluś centymetrami masy kałowej, to wraz z glinką, która, tak powiem, będzie absorbować te masy kałowe, kamienie kałowe, te wszystkie złogi takie, które w nas siedzą, to te ściany naszych jelit, one się oczyszczą. I dzięki temu ta ściana tego jelita jest gotowa do tego, aby wchłaniać to, co my przyswoimy. Dlatego tak bardzo ważny jest ten okres zaraz po, dlatego że no, musimy dostarczyć to, co najlepsze, to, co potrzebuje nasz organizm, czyli witaminy, minerały, zadbać o odpowiednią florę bakteryjną. To jest też bardzo ważne. Dlatego tutaj skupiamy się na tych pierwiastkach śladowych, pierwiastkach zasadowych, żeby odżywić po prostu. Co bym mogła powiedzieć? Jeżeli chodzi o naszą wagę, naszą masę ciała, to musimy mieć świadomość tego, że jeżeli zanieczyszczamy się systematycznie, bo nie prowadzimy odrobaczania ani oczyszczania organizmu w żaden sposób, nie nawadniamy się, czyli prowadzimy taki niehigieniczny tryb życia, to w naszym organizmie może być około od 3 do 20 kg masy kałowej. Dlatego są świadectwa wielu osób, które jak przeszły koncepcję 4 kroków do zdrowia, odrobaczyły się pierwszy, drugi, trzeci raz, to naprawdę bardzo dużo, że tak powiem, straciły na wadze, straciły swojej masy ciała i po prostu ich on zaczął nawet lepiej funkcjonować i wrócił do lepszej sprawności, dlatego że układ motoryczny całkowicie tak jakby wziął taki oddech w tym wszystkim, został odciążony od samej tej tkanki tłuszczowej, która w naszym organizmie po prostu była w za dużej ilości, nie mówiąc już o układzie pokarmowym, o uregulowaniu wypróżnień, o też właśnie poprawieniu perystaltyki jelit. Z tego względu, że my cały czas przyswajamy posiłki. Ja codziennie jem śniadanie, obiad, kolację, przekąskę, wypiję kawę, zjem jakieś ciasto na deser. Natomiast ja nie wydalam z naszego organizmu. Ja jestem zakwaszona, ja jestem zatoksyczniona, ja mam nieregulowane wypróżnienia, dlatego ja przyjmuję, ja jem, ale ja się nie wypróżniam, czyli generalnie równa się to temu, że ja mam wchłanialność. Z czego ja mam odżywić swój organizm, jeżeli ja nie mam tej wchłanialności, albo ona jest na przykład czasem nawet i zerowa. Później jest problem, dlatego że pojawiają się anemie, później właśnie pojawiają się migreny, układ kostno-stawowy jest mega obciążony nadmiarem tkanki tłuszczowej, więc to jest takie ważne. Co bym Możemy sami zaobserwować to, jak bardzo jest nasz układ pokarmowy zanieczyszczony, albo jak bardzo właśnie mamy takie jakieś powikłania, może i takie nawet już szersze problemy związane z naszym układem pokarmowym, z wchłanialnością, z wypróżnianiem. To, że nasz organizm jest na tyle mądry, że jeżeli się nie nawadniamy, to on jest w stanie sobie pożyczyć wodę z różnych części naszego ciała po to, aby dostarczyć ją do tego obszaru, który najbardziej tej wody potrzebuje, to każdy z nas wie, że jeżeli na przykład mój mózg potrzebuje wody i organizm tej wody nie dostaje z zewnątrz, to on sobie wyciągnie tą wodę z naszego jelita grubego, czyli generalnie wyciągnie wodę z szamba do mózgu, bo skoro i tak mają zaraz stracić, bo mamy wydobyć na przykład tam, mamy się wypróżnić i mamy tam podczas defekacji zrzucić i w ogóle zbędny kał z siebie, no to przecież pożyczę sobie, no bo i tak zaraz ma tu nastąpić defekacja. Więc pojawiają się zaburzenia wypróżnienia, pojawiają się właśnie zaparcia, boli głowa, są migreny, już wiadomo skąd. Generalnie średnia defekacja, średni kał, średnia masa kałowa, która wychodzi z człowieka, powinna być takiej objętości, no przysłowiowej mówiąc tak potocznie, kiełbasy. I może to jest takie kontrowersyjne stwierdzenie w tym przypadku, ale jeżeli tak jak obserwujemy nieraz swój mocz, czy jest nasz organizm zakwaszony, czy nie, w zależności od tego, jaki jest jego kolor czy zapach, to możemy sobie sprawdzić, w jakiej kondycji są nasze jelita i nasz układ pokarmowy. Jeżeli mamy problem z wypróżnianiem, generalnie chodzimy co kilka dni, dodatkowo wyjdzie z nas jakiś ołówek albo może jakaś poszarpana masa kałowa z wielkim wysiłkiem, dlatego że prężymy się, pienimy, a nie jesteśmy w stanie na przykład normalnie po prostu się oczyścić właśnie w naturalny sposób poprzez defekację. Więc tutaj jest kwestia zaobserwowania swojego organizmu, jak on w ogóle funkcjonuje, jeżeli chodzi o wydalanie i w jakiej formie wydalamy na przykład faktycznie te masy kałowe. Czy to jest stolec prawidłowy, o prawidłowej konsystencji, odpowiedniej ilości, czy to po prostu jest zrobione coś na siłę, coś wymuszone i sprawiające nam tak naprawdę bardzo dużo nawet bólu, bo nieraz jest tak, że osoby, które naprawdę są bardzo zanieczyszczone i nie prowadzą higienicznego trybu życia, one wręcz po prostu płaczą, mają taki problem.
I na koniec chciałabym jeszcze powiedzieć tylko tyle, że ten program, który został opracowany, 14-dniowy, jest na tyle holistyczny w objęciu naszego organizmu, że on tak jakby już wpływa na nasz układ pokarmowy od przełyku przez żołądek, jelito cienkie, jelito grube. Bardzo często jest tak, że osoby nawet na SOR trafiają z jakimiś różnymi dolegliwościami żołądkowo-jelitowymi i one na przykład są potraktowane lewatywą. Tylko że tak naprawdę ta lewatywa, ona nie jest w stanie tak mocno wpłynąć i prawidłowo na nasz układ pokarmowy i pomóc nam, jak właśnie taki skonstruowany program, który obejmuje nasz układ pokarmowy w całości. I to jest bardzo ważne. Więc omówiliśmy sobie oczyszczanie. W kolejnym odcinku, jak się spotkamy w następny czwartek, omówimy sobie odżywienie komórkowe, bo jest to bardzo ważne. O tyle, ile jest ważne cały proces nawodnienia, oczyszczenia, wyprowadzenia pasożytów z naszego organizmu, to równie ważne jest odżywienie komórkowe. Nie możemy o tym zapomnieć, dlatego że nie możemy pozostawić naszego układu pokarmowego, że tak powiem, bez niczego. I to jest bardzo ważne mieć to na uwadze. A potem sobie opowiemy o budowaniu odporności, jakie to też jest ważne dla naszego organizmu, żebyśmy wiedzieli, co mamy przyjmować, w jakich proporcjach i jaki to ma wpływ na nasze takie życie, na funkcjonowanie w środowiskach zewnętrznych, na funkcjonowanie prawidłowe naszego organizmu zewnętrznych, gdzie spotykamy się z dużą ilością wirusów, bakterii, pasożytów, grzybów. A jak tutaj już dbamy o siebie od środka, to całkowicie inaczej nasz organizm funkcjonuje. Więc myślę, że jeżeli chodzi o oczyszczanie, to chyba tyle. Chyba już wszystko powiedziałam. Aga, możesz powiedzieć, pochwalić się, ile kilogramów masy ciała zostawiłaś za sobą, jak przeszłaś koncepcję 4 kroków do zdrowia.
8 kilo. Ja przy pierwszej koncepcji 4 kroków do zdrowia zrzuciłam całe 8 kilo. To był dla mnie szok i niedowierzanie, ale to było po prostu niesamowite. I pamiętam, jak ja miałam problemy z przewodem pokarmowym, które się jakby nasilały w którymś momencie. Zrobił mi się taki problem, że miałam okropne uczucie takiej pełności, takie wzdęcia, z którymi sobie nie mogłam poradzić. Ubierałam się do pracy normalnie, w pracy nie mogłam wysiedzieć. Wtedy akurat jeszcze Korala nie znałam, ale zasięgnęłam porady z medycyny chińskiej i Odrzucenie nabiału i pszenicy bardzo mi pomogło w tym. Wtedy jeszcze nie wiedziałam, że trzeba pić aż tyle wody, no i nie znałam tej żywej wody, więc na tamten moment pomogły mi te dwie rzeczy, wyeliminowanie pszenicy i nabiału, co powodowało u mnie taki stan. Ale tutaj po przejściu 4 kroków do zdrowia po prostu wszystko mi się wyregulowało, a miałam też takie problemy z żołądkiem i jak chodziłam do mojego kolegi na konsultację, bo on jest chirurgiem od chirurgii miękkiej, to mi mówił, no badał mi brzuch, stwierdził, że brzuch jest twardy, kiedy tam było wypróżnienie, się pytał, ja mówię, no ze 3-4 dni temu ja tak właśnie takie problemy miałam. I on mówi, a u was kobiet to jest normalne, wy się tak rzadko wypróżniacie. I ja sobie tak uświadomiłam, tak, faceci tylko się otworzą oczy i idą się do toalety załatwić, bo oni mają jakiś ten układ pokarmowy inny. A ja zawsze miałam z tym problemy i właśnie po przejściu 4 kroków do zdrowia wszystko mi się wyregulowało. Regularnie piję już odkąd zrobiłam pierwszą koncepcję, regularnie piję wodę, nawadniam się i mniej więcej co pół roku robię sobie takie oczyszczanie i po prostu czuję się wyśmienicie. Już nie mówię o tym, ile mi innych dolegliwości przeszło, bo i bezsenność, i zmęczenie, i bóle głowy, trądzik mi przeszedł. No w ogóle też takie samopoczucie psychiczne mi się poprawiło, no bo jak byłam taka trochę przytyta, no to psychicznie też się z tym źle czułam. Właściwie to nie wiedziałam, co ja mam z tym zrobić. I właśnie spotkałam na swojej drodze osobę, która poleciła mi te 4 kroki do zdrowia i życie mi się naprawdę zmieniło o 180 stopni.
Okej, Aga, super, bardzo fajnie, że dzielisz się z nami swoją historią. Ja chciałam tylko jeszcze na podsumowanie powiedzieć takie słowa, bo być może mogłam to zrobić na początku, ale teraz sobie jeszcze tak to w głowie ułożyłam, że tak naprawdę to pasożyty, te, które mamy w naszym organizmie, w zależności od tego, jak bardzo są rozwinięte, jak bardzo je podkarmiamy i pozwolimy im, że tak powiem, się rozwijać w naszym organizmie, mają wpływ na nas i na nasze życie. I tak naprawdę pasożyty są przyczyną większości chorób w naszym organizmie i różnego rodzaju stanów takich patologicznych.
jeżeli chodzi o nasze funkcjonowanie i o nasze samopoczucie, o nasz odbiór rzeczywistości, o to, jak postrzegamy samych siebie. Jeżeli ja mam problem ze słodyczami i ciągnie mnie do tego, żeby jeść słodycze, to tak naprawdę to pasożyty tego potrzebują, a nie ja. To jest po prostu mój odruch, gdzie ja ich będę w ten sposób karmić. Jeżeli mam jakieś problemy ze swoim stanem psychicznym, depresja, nerwica, następnie nawet właśnie jakieś takie rozpoczynające się gdzieś początkowe inne zaburzenia psychiczne, to tak naprawdę mną sterują pasożyty. Jakieś patologiczne jednostki i stany w zdrowiu, na przykład jak astma oskrzelowa, to również jest przyczyna pasożytów. I tak naprawdę od nas zależy, jak już mamy tą wiedzę i jesteśmy w stanie wziąć odpowiedzialność za swoje życie w swoje ręce, to musimy zadać sobie pytanie, komu chcemy oddać ster w naszym życiu. Czy my świadomie będziemy działać pod kątem profilaktyki i prewencji i dbać o swoje zdrowie właśnie za pomocą prawidłowego nawadniania, oczyszczania organizmu, oczyszczenia układu pokarmowego, wątroby, odżywienia komórkowego, czy po prostu będziemy dalej karmić pasożyty w naszym organizmie i będziemy pozwalać im na to, żeby one sterowały naszym życiem. Bo tak naprawdę negatywne myśli, wszystko, co w jakiś sposób doprowadza do tego, że mamy negatywne postrzeganie siebie, świata, rzeczywistości, innych ludzi, jest to spowodowane właśnie przez toksyny, jest to spowodowane przez zanieczyszczenie organizmu, a przede wszystkim przez pasożyty. Tutaj też jest kwestia właśnie anemii i tego, jak bardzo glista ludzka również jest w stanie wpływać na nasz układ krwiotwórczy, krwionośny, ale to już jest odrębny temat. Kochani, bardzo Wam dziękuję. Bardzo się cieszę, że mogliśmy się dzisiaj spotkać.
Ja mam jeszcze taką ciekawostkę mogę powiedzieć na koniec, bo mój kuzyn miał małego synka, który mu chorował, nie wiem na co dokładnie, ale on mi opowiadał, jak ktoś mu doradził, bo wiedział, że to dziecko ma jakieś pasożyty w sobie i ktoś mu doradził, żeby posmarował ciało, chyba jakiś naturoterapeuta, żeby posmarował ciało tego dziecka miodem, bo robaki lubią słodkie, prawda? Pasożyty. I widział, jak po prostu przez skórę zaczęły mu po jakimś czasie te pasożyty wychodzić. Czyli one ciągnęły do słodkiego, nie? I taką mi właśnie historię opowiedział. To jest właśnie dowód na to, że one lubią słodkie.
No, także tak jak żeśmy właśnie rozmawiali, nawet, że właśnie skóra jest w stanie bardzo dużo wchłaniać z zewnątrz, ale również skóra jest też bardzo w stanie dużo wydalić z naszego organizmu z zewnątrz na zewnątrz.
Wyczuję, wiesz.
Więc jesteśmy w stanie się pozbyć bardzo dużo przez skórę, ale też bardzo dużo właśnie wchłonąć. Dlatego to jest takie bardzo ważne, bo nasz organizm, my oddychamy. My nie oddychamy tylko płucami, my oddychamy tak samo skórą. Nasza skóra i nasz organizm oddycha. My cały czas filtrujemy nerki, skóra to jest trzecia nerka, dodatkowo jeszcze właśnie płuca, dodatkowo jeszcze właśnie wątroba to taka fabryka, która nas chroni.
Wiesz co, Wiola, przycięło cię.
Wszystkie właśnie.
Usłyszałyśmy, że my oddychamy skórą i nie wiem, co dalej powiedziałaś.
Okej. No to właśnie chciałam powiedzieć, że skóra to jest taka trzecia nerka, że dodatkowo jeszcze wiadomo mamy przecież płuca, wątrobę. Wątroba to fabryka, która też po prostu no, chroni nas przed tym, żebyśmy, że tak powiem, nie zatruli się tym, co wkładamy podczas posiłku gdzieś tam właśnie do swoich ust. I te wszystkie, musimy dbać po prostu nawet o to oczyszczenie wątroby, żeby te kanaliki wątrobowe no, prawidłowo były, funkcjonowały, żeby one nie były właśnie takie, nie doprowadziły po prostu do ich uszkodzenia, prawda? No, bo to wszystko warunkuje właśnie nasze zdrowie. Także dziękuję Wam bardzo i mam nadzieję do zobaczenia za tydzień i bardzo się cieszę, że poruszyliśmy bardzo tematy takie wartościowe dla naszego organizmu, bo
Nie chcę cię martwić, ale znowu cię przycięło. Ale
okej, a już kończę.
okej.
No, wszystkiego dobrego, dobranoc.
Dobranoc.